Cześć, tutaj Robert Z Tutaj Podcast.
I Mateusz.
Organizujemy w Warszawie Tutaj Męskie Kręgi, których patronem medialnym jest Chilli Z.
I dzisiaj na ulicach Warszawy pytamy warszawiaków, czy mają łatwość w okazywaniu emocji. Chodźcie zobaczyć. Możemy ci zadać jedno pytanie do sondy?
Dawaj, dawaj.
Czy lubisz się przytulać z facetami, w sensie ze swoimi przyjaciółmi?
No pewnie, że tak, jasne.
Szukam tego w jakiś sposób z moimi właśnie bliskimi męskimi przyjaciółmi.
Nie mam takich przyjaciół.
A brakuje ci czegoś takiego w życiu?
Nie brakuje.
Takich, nie wiem, jak jest jakaś okazja, to tak.
Lubię tak się przytulić albo tam piąteczkę skleić, ale takie zawsze to jest to część.
Z kimś witam to, że no tak o przytulasach to się mówi na przywitania, nie?
Może pieska przepytamy do sondy.
A powiedz mi, czy gadasz o emocjach z innymi facetami? Nie wiem, z przyjaciółmi?
Rozmawiam, zdarza się, tak.
Wydaje mi się, że w większym gronie jest to takie nieoczywiste. W sensie, że raczej są to jednak dwuosobowe, trzyosobowe spotkania, to jest spoko, a jak już jest powyżej, to często się robi po prostu beka.
Że właśnie w takim męskim towarzystwie ze zrozumieniem możemy próbować się otwierać.
Okay, so if we talk about me, so for me it's totally okay. I think my example is unique.
Bardzo fajnie, dzięki.
Jesteśmy w ogóle Tutaj Podcast i organizujemy męskie kręgi w Warszawie, one są zupełnie bezpłatne i to jest taka przestrzeń, w której mężczyźni mogą się spotkać i podzielić czymkolwiek chcą.